Cześć, witam Was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym daily vlogu. Ja wczorajszy film zakończyłam przed pierwszą w nocy, czyli w sumie już dzisiaj, ale słuchajcie, jeszcze wtedy się nie położyłam spać, ponieważ miałam pewną robotę do wykonania i położyłam się do łóżka przed godziną 3. Tak, niestety musiałam zarwać nockę, co trochę pokomplikowało mi plany na dzisiaj, ale mam nadzieję, że uda mi się wszystko ogarnąć. I dzisiaj wstałam, słuchajcie, dopiero w pół do dziesiątej. Musiałam trochę odespać i po prostu najzwyczajniej w świecie odpocząć. Zanim się wykąpałam i ogarnęłam, tak poumyłam sobie włosy i dzisiaj umyłam włosy właśnie tym moim ulubionym peelingiem z Sephory. To słuchajcie, mamy teraz godzinę 11, więc dzisiaj wyjątkowo późno zaczynam vloga, ale myślę, że nie jest to jakiś duży problem, tym bardziej, że do południa będę miała troszeczkę roboty do zrobienia. I teraz będzie typowy właśnie fragment dla dziewczyn, ale dzisiaj po prostu będę miała pewnie dzień, kiedy częściowo rzeczy będą mnie wkurzać, a to dlatego, że postanowiłam dzisiaj założyć nowy stanik. I dajcie znać, dziewczyny, czy też tak macie, że nie cierpicie zakładać nowej bielizny. Ja w szczególności nienawidzę zakładać nowego stanika, a to dlatego, że on jeszcze nie jest dostosowany i trzeba się przyzwyczaić, on też musi się ułożyć do ciała i mam wrażenie, że po prostu pomimo tego, że kupuję odpowiedni rozmiar, mój taki co zawsze i później za 3-4 dni czuję się w nim fantastycznie, to dzisiaj się czuję, jakby mnie <laughs> wszędzie ubierał i kompletnie nie pasował. Dajcie znać, czy wy też tak macie, ale ja akurat dzisiaj mam właśnie, nie dość, że zerwałam nockę, nie dość, że będę miała dzisiaj bardzo szalony dzień i będę musiała ze wszystkim zdążyć, to jeszcze właśnie wpakowałam się w historię z nowym stanikiem, więc dodatkowy <laughs> aspekt do wkurzania. Ale stwierdziłam, że kurczę, czas właśnie wreszcie zacząć nosić nowe staniki, a to dlatego, że ja mam taki zwyczaj, że lubię kupować bieliznę, ale zanim się przełamię i zacznę nosić to, co jest nowe, to też musi <laughs> trochę czasu minąć, a to dlatego, że ja po prostu mam swoje ulubione modele, mam swoje ulubione staniki i po prostu notorycznie je biorę i noszę w kółko, bo są po prostu sprawdzone, już do mnie ułożone i czuję się w nich dobrze. A zawsze z tymi nowymi jest ten problem, że kurczę, trzeba po prostu je dostosować do siebie. Tym bardziej, że właśnie jak mam nowy stanik, to jeszcze muszę sobie ramionczka poustawiać i to zawsze mnie irytuje. Po prostu spędzam na tym za dużo czasu stanowczo i po prostu to jest troszeczkę takie irytujące. A tym bardziej, że teraz właśnie wzięłam zupełnie inny model, który kupiłam w New Yorkerze, bo zazwyczaj noszę staniki właśnie z Bonprix, bo tam znalazłam takie fajne bardotki, a kurczę, teraz właśnie wzięłam inny model i czuję się dziwnie, chociaż widzę, że na kamerze fajnie <laughs> wygląda. Tak, i mam wreszcie, udało mi się dostać właśnie cielisty stanik. A dzisiaj się właśnie ubrałam w taką zwykłą, najzwyklejszą bluzkę z Lidla, słuchajcie, bo dzisiaj co prawda jeszcze jest dzień Ale ja dzisiaj nie załatwiam żadnych spraw urzędowych, bo wczoraj jak jechałam, no to wiadomo, musiałam się ubrać bardziej elegancko albo bardziej chociażby stonowanie. A dzisiaj po prostu będę siedzieć w domu, ogarniać rzeczy, montować dla Was film, pakować się i potem jadę do mojej siostry, więc nie ma problemu, żebym po prostu była ubrana tak na luzaku. Jest godzina 13, a ja zrobiłam wiele rzeczy i powiem Wam szczerze, że jestem z siebie niesamowicie dumna. Teraz mam małą przerwę na herbatę i słuchajcie, jak wczoraj byłam poza domem, to strasznie chciało mi się kawy, a jak dzisiaj jestem w domu i pracuję w domu, to mogłabym się napić po prostu jakiejkolwiek fajnej kawki, czy z ekspresu, czy po prostu takiej sypanej, ale dzisiaj nie mam ochoty na kawę, ba, nawet nie mam ochoty, słuchajcie, na moją ulubioną herbatę pomarańczową, tylko dzisiaj mnie naszło na zwykłą czarną, więc zrobiłam sobie chwilową przerwę, a w międzyczasie stwierdziłam, że się do Was odezwę, ponieważ zrobiłam już bardzo dużo rzeczy. Po pierwsze zmontowałam vlog z wczoraj, który pojawił się dzisiaj i już się wyrenderował i wrzuca się na kanał. Za około pół godziny, jak się prześlę i przetworzy, to po prostu dodam miniaturę, dodam słowa kluczowe, zapiszę i ustawię właśnie premierę na dzisiaj, na godzinę 19, ponieważ później będę pakować laptopa i nie miałabym możliwości zrobienia tego w jakichś takich normalnych warunkach, więc wolę to zrobić szybciej. Dodatkowo udało mi się też załatwić sprawę z telewizją kablową. A mianowicie od kilku dni, słuchajcie, mieliśmy problemy z telewizją i chociaż w większości oglądamy rzeczy przez internet właśnie albo na YouTubie, na Netflixie, albo na VOD, różnego rodzaju platformach typu, nie wiem, VOD Polsatu, czy Ipla, właśnie player TVN-u, czy też nawet moja mama ogląda Klan zamiast telewizji, to właśnie na VOD TVP. To mimo wszystko jednak czasami coś się zobaczy w tej telewizji, w szczególności moja mama troszeczkę częściej ode mnie ogląda telewizję, no a z drugiej strony, skoro płaci się za telewizję i za kanały, no to chyba dobrze by było, żeby telewizory dobrze odbierały sygnał. I ostatnio właśnie mieliśmy problem, bo mamy tutaj właśnie w mieszkaniu multiroom, to znaczy właśnie te same kanały mamy na głównym telewizorze właśnie w pokoju mojej mamy oraz na tym w mini saloniku u mnie, to jest właśnie dodatkowy telewizor w ramach multiroomu i był jakiś problem i oczywiście spędziłam dużo czasu na infolinii dzisiaj i pozałatwiałam to i słuchajcie, wszystko śmiga. Jeszcze tylko jedna mała rzecz nie działa, ale tym już się zajmę po prostu po moim powrocie i spróbuję to poustawiać, bo dostałam informację, jak to zrobić, a jak nie będzie działać, to po prostu we wtorek już zadzwonię po raz kolejny, żeby załatwić ostatnią rzecz, ale naprawdę jestem z siebie zadowolona, bo udało mi się wiele, wiele rzeczy ogarnąć. Za chwilkę muszę iść się pakować, bo muszę do siostry zabrać troszeczkę rzeczy, więc nie wiem, czy Wam pokażę. Chciałabym zdążyć jeszcze pójść na pocztę, ale szczerze mówiąc, A pogoda nie zachęca, bo pada. Tak, od rana pada. Rano właśnie była mrzawka. Tak mi mama mówiła, jak szła właśnie po chleb. Mamy precedens. Nie wiem, gdzie go zapisać, ale jestem wyrobiona na czas. To się naprawdę u mnie nie zdarza. Zazwyczaj jestem w kompletnym niedoczasie i zawsze mam tyle rzeczy do zrobienia, że się nie wyrabiam. I kiedy się z kimś umawiam, to zazwyczaj się spóźniam albo trzeba na mnie czekać, co nie będę ukrywać, że zawsze mnie irytuje, bo tak jak wiecie, bardzo lubię punktualność i nie lubię się spóźniać, ale właśnie przy takich rzeczach, kiedy jeszcze jest na przykład normalny dzień pracy i po pracy gdzieś wyjeżdżam, to zawsze mam tyle roboty, że najzwyczajniej w świecie się nie wyrabiam. Bo co innego, kiedy, nie wiem, jadę gdzieś na spotkanie i od rana sobie zaplanuję, że mam spotkanie o godzinie 12, to staram się być na miejscu około godziny 11:30, żeby po prostu mieć ten zapas czasu. Natomiast jeżeli idę na jakieś spotkanie ze znajomymi, czy właśnie gdzieś jadę jak do siostry, to wiem, że zawsze na mnie poczekają. To jest chyba właśnie to, co mnie gubi, przez co jestem <laughs> nigdy niewyrobiona. A dzisiaj jestem gotowa, tak. Mam już wszystko zrobione do pracy, film jest zaplanowany na kanale, laptop spakowany, ogólnie jestem cała spakowana, zebrana. Teraz tylko muszę włożyć kamerkę do torebki. W sumie to nawet, słuchajcie, nie biorę torebki, tylko biorę duży plecak z laptopem i ciuchami oraz biorę mały plecaczek, który będzie właśnie moją podręczną torebką. Jakoś tak mam ochotę po prostu pojechać z plecakiem. Jest chyba dużo pakowniejszy od tej mojej torebki, jak mam być szczera. Więc za chwilkę chowam właśnie kamerkę do plecaka. Mam już tam selfie sticka i być może nawet, kurczę, nagram coś w aucie, zobaczymy. I nawet Wam jeszcze tego nie mówiłam, ale słuchajcie, na weekend majowy do mojej siostry jedzie też Ala. Tak, nabijałam się, że chłopaka zamieniłam na Alę. O, kurczę, po tych słowach chyba będzie zazdrosny, ale nieważne. Chodzi o to, że właśnie moja siostra zaprosiła również Alę na długi weekend, więc spędzimy sobie fajnie czas razem. Więc myślę, że dlatego się do Was odezwiemy właśnie z samochodu, bo to może być nawet interesujące. O ile oczywiście będą warunki, o ile się nie zagadamy, bo znając życie, to po prostu się <laughs> zagadamy i zanim się zorientuję, będę już na miejscu. Ale bardzo mnie cieszy, że właśnie spędzę czas z siostrą, że spędzę czas z Alą, że sobie odpocznę. Odzywam się do Was z auta, jak widzicie, i w razie pytań co do mojej pozycji, siedzę sobie na takiej podstawce dla dzieci. Jest to dużo wygodniejsze, bo też mam fajnie przypięty pas. Teraz go akurat tutaj przytrzymuję, żeby się dla Was nagrać, a kamerkę mam na selfie sticku. Takiego ujęcia chyba jeszcze nie było. Jesteśmy już właśnie w aucie, zapakowani, tylko czekamy na Alę i właśnie moja siostra poszła po Alę, więc za chwilkę ruszamy w drogę. Pogoda nam się poprawiła, co niesamowicie mnie cieszy, bo słuchajcie, jest mroźno, ale słonecznie i przestało padać, więc zapowiada się naprawdę fajny weekend. I oczywiście nie powiem Wam, gdzie jedziemy, ale na pewno będziemy <laughs> gdzieś właśnie nad morzem sobie jeździć, bo mamy do dyspozycji właśnie samochód, Więc jest naprawdę fajnie. Więc na pewno, jeżeli tylko pogoda dopisze, gdzieś się wybierzemy. I jak dojadę do siostry, to się do Was odezwę. Ale muszę przyznać, że kadr z samochodu mega mi się podoba i mam wrażenie, że im dłużej robię te codzienne filmy, tym bardziej się wkręcam. Jest koło godziny 7. Ja właśnie dojechałam do mojej siostry. Jak widzicie, mamy jeszcze przepiękny, słoneczny kadr i ogólnie pogoda się naprawdę wypogodziła. A tutaj, gdzie jestem, jeszcze jest naprawdę ładnie, tylko trochę mroźno. Ja zapomniałam statywu, bo w sumie myślałam, że wystarczy mi tylko ten kijek, ale właśnie stoicie na pudełku po margarynie, a to dlatego, że przed zgarnięciem mnie z domu moja siostra wpadła do moich dziadków i babcia akurat dzisiaj smażyła racuchy i dała trochę nam <laughs> racuchów na wieczór z jabłkiem, więc stoicie teraz na pudełku z racuchami i to się nazywa prowizoryczny statyw. W sumie może Wam to <laughs> zaraz nawet wrzucę na Instastory, żeby pokazać, w jak prowizorycznych właśnie warunkach się pracuje. I tutaj mam nadzieję, że uda mi się to wziąć. Tak, uda mi się to wziąć. Słuchajcie, mam pudełko, tak, przyszła moja ładowarka do laptopa. Jezu, jakie to ciężkie. Tutaj już odebraliśmy po drodze z paczkomatu. O, i to jest, słuchajcie, taka firma i ona się nazywa Greencell. I mam nadzieję, że z tą ładowarką nie będzie żadnego problemu, bo dzisiaj będę montować ten vlog z dzisiaj, więc mam nadzieję, że po prostu się to uda ogarnąć i że wszystko będzie działać prawidłowo. Ja zazwyczaj będę nagrywać, podejrzewam, albo kogoś poproszę, żeby mi chwilkę przytrzymał kamerę, albo będę korzystać z tego właśnie selfie sticka, ale jak widzicie, potrafię sobie też z terenu <laughs> zrobić statyw, z tego, co mamy na stole i nie jest to jakimś dużym problemem. Dlatego bardzo się cieszę, że teraz sobie odpocznę, bo dwie doby poświęcę właśnie na spędzanie czasu z moją siostrą, z Alą i odpoczynku. Jedyne, czym będę się zajmowała, to nagrywanie vlogów i montowanie. I to jest wszystko. No i może coś tam na Instastory Wam powrzucam, a tak naprawdę to wszystko. Dlatego ja się jeszcze pewnie do Was odezwę, ale to jest takie pierwsze przywitanie mojej siostry. Myślę, że w tym miejscu chyba zakończę tego vloga. Nie jest jakoś wyjątkowo późno, bo jest około 10:30. Ale za chwilkę chcę się przebrać już w piżamkę, żeby zmontować film na jutro, bo nie wiem, jak będzie jutrzejszy dzień wyglądać, wszystko zależy od pogody, bo mamy pewne plany, ale nie wiadomo, czy się zrealizują. Dlatego też prawdopodobnie rano nie będę miała czasu na montaż, a może mi się, żeby już właśnie siedzenie w piżamie, po prostu miłe spędzanie czasu. Powiem Wam, że dzisiaj po raz pierwszy dawno oglądałam telewizję, właśnie tutaj w naszym doborowym towarzystwie i oglądaliśmy Królowe Życia. Wiedziałam, że ten program jest tak śmieszny i tak fajny, aż się nim zainteresuję, bo mi się spodobała akcja wciągania zakupu. Ale muszę przyznać, że pomimo tego, że kurczę się niby wyspałam, to czuję zmęczenie całym tygodniem i coś czuję, że dzisiaj będę bardzo dobrze spać. Jutro mam nadzieję, że będzie też interesujący dzień i że stworzę fajnego vloga, a w tym miejscu już się z Wami pożegnam. Dziękuję Wam za oglądanie dzisiejszego filmu. Wszystkim wspierającym mnie na Patronite oraz na YouTubie również bardzo, bardzo serdecznie dziękuję. A jeżeli chcecie dołączyć do tego szanownego grona, to macie link w opisie do Patronite'a oraz przycisk wesprzyj zaraz koło przycisku subskrybuj tutaj zaraz pod filmem.
Jeżeli chcecie mnie wesprzeć, ale nie możecie tego zrobić finansowo, zawsze możecie zostawić kciuk do góry, komentarz, subskrypcję, a nawet udostępnić ten film w swoich mediach społecznościowych. Będę Wam za to bardzo wdzięczna. W kolejnym filmie widzimy się już niedługo. Trzymajcie się, cześć!